Cześć, mam ogromną przyjemność gościć dzisiaj w biurze Remax Carbon, w biurze nieruchomości Remax Carbon, a jest ze mną Tak, bardzo dziękuję za gościnę.
Justyna Pawlisz.
Powiedz, Justyna, biuro nieruchomości Remax, marka międzynarodowa, marka rozpoznawalna, co oferujecie klientom, jak działacie, co tutaj na terenie Katowic robicie?
No, przede wszystkim my oferujemy naszym klientom wsparcie i bezpieczeństwo w całym procesie sprzedaży, kupna i wynajmu nieruchomości. Jesteśmy biurem, które zrzesza pośredników w obrocie nieruchomościami i faktycznie mieścimy się w Katowicach, natomiast sprzedajemy, kupujemy nieruchomości na terenie całego województwa śląskiego, ale mamy również zasięg ogólnopolski, więc nie mamy limitu, tak bym to nazwała.
Rozumiem. Rozumiem. A ja jestem tutaj dzisiaj, no nie bez powodu, ponieważ Justyna zdecydowała się, że wraz z zespołem wezmą udział we wstępnym szkoleniu z platformy LinkedIn. I w sumie chciałem Cię zapytać, Justyna, dlaczego zdecydowałaś się na wybór tej formy sprzedaży?
Po pierwsze, na LinkedInie również mamy dostępnych naszych klientów. Na co dzień zdecydowanie bardziej pracowaliśmy na platformie Facebook i Instagram, natomiast chcemy bardziej docierać do naszych klientów poprzez edukację tych klientów. A platforma LinkedIn jest również dodatkowym tak naprawdę źródłem pozyskiwania klienta, to jest raz, a dwa, edukowania naszych klientów. A to jest coś, na co bardzo mocno stawiamy w 2022 roku.
Tak, zdecydowanie. Platforma LinkedIn służy do tego, aby edukować, bo mówi się, że klient wyedukowany właśnie może wybrać dobrze i tam też osoby tego oczekują, więc możecie tam znaleźć klientów, kontrahentów, osoby, które możecie wyedukować i które po czasie będą dopiero waszymi klientami. No i właśnie teraz jesteśmy po szkoleniu dla ośmioosobowego zespołu tutaj Justyny. Było mi niezmiernie miło poprowadzić to szkolenie. Dziękuję za zaufanie i już teraz możecie wejść na platformę LinkedIn i znaleźć Justyna Pawlisz i biuro Remax Carbon. Zobaczyć właśnie te materiały edukacyjne, zobaczyć, jakie nieruchomości są teraz na sprzedaż, no i być może Ty też chciałbyś właśnie zaufać temu doświadczeniu i sprzedać swoją nieruchomość z Justyną.
Zdecydowanie tak, oczywiście zachęcamy i zapraszamy. Ja przede wszystkim jeszcze ze swojej strony chciałabym Tobie podziękować za wsparcie, za wsad, za pokierowanie zespołu, jak tak naprawdę z tym narzędziem się uporać, zwłaszcza na samym początku. I przede wszystkim bardzo polecam firmę BSmart i polecam mocno Bartłomieja, który jest w stanie Was wesprzeć, przynajmniej w tych pierwszych, jak i dalszych krokach obsługi platformy, jaką jest LinkedIn.
Jeszcze raz, było mi bardzo miło. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia. Cześć!
Do zobaczenia.